Witam Ciebie bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Zbroja. To, co trzymam w ręku, to ten nieszczęsny reflektor, o którym wspominałem Ci przy os- ostatnim nagraniu, a w zasadzie to, co z niego zostało, jeżeli chodzi o kolizję z jeleniem. To jest to, co zabrałem z jezdni akurat właśnie w tamtym momencie. Wydawało się na pierwszy rzut oka, że rzeczywiście szkoda jest niewielka, natomiast muszę przyznać, że jak się okazało potem w serwisie naprawy, to, co z zewnątrz wyglądało dosyć niewinnie, okazało się, że wewnątrz jest trochę bardziej skomplikowane. Szkoda polegała między innymi na tym, że doszło do przesunięcia błotnika, kilku innych elementów, nawet obudowy komputera pokładowego, która znajduje się akurat właśnie w lewej przedniej części pojazdu. Ogólnie koszt naprawy nie był mały. Mówię Ci o tym dlatego, że zdecydowałem się na likwidację tej szkody z tytułu polisy autokasko, czyli zgłosiłem szkodę ubezpieczycielowi, a dokładnie jego brokerowi, a następnie wstawiłem pojazd do autoryzowanego serwisu obsługi z wyborem wariantu serwisowego, czyli zastosowałem nowych części bez jakichś potrąceń amortyzacyjnych z uwagi na wiek pojazdu, z powołaniem się na stawkę uzgodnioną pomiędzy autoryzowanym serwisem czy przyjętą przez ten serwis do rozliczeń tego typu spraw. Na ogół oczywiście serwis ma autoryzowany, zwłaszcza ma odpowiednią umowę z zakładem ubezpieczeń i to ułatwia bardzo dochodzenie ewentualnych roszczeń od ubezpieczyciela. Mało tego, ułatwia również kontakt pomiędzy autoryzowanym serwisem a ubezpieczycielem, bo rzeczywiście ten rzeczoznawca zatwierdza dosyć sprawnie propozycję technologicznej, technologiczną propozycję naprawy tego pojazdu. I w ten sposób szkoda została zlikwidowana. Do moich obowiązków przede wszystkim należało pokrycie podatku V A T od faktury, którą wystawił autoryzowany serwis, którą mogę, ten podatek mogę oczywiście rozliczyć w ramach prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej. Co dalej? No, samochód został zwrócony, poruszam się nim, natomiast tak jak Tobie wspominałem, rozważam cały czas i zrobię to, odpowiedzialność zarządcy drogi. Po analizie akurat tego odcinka, do, na którym doszło do tej kolizji z jeleniem, doszedłem do wniosku, że rzeczywiście nie ma tam żadnego oznakowania związanego z migracją, ewentualnie właśnie zwierzyny łownej, a do takiej zwierzyny należy jeleń. Chciałbym poznać, dlaczego tego oznakowania nie ma w sytuacji, kiedy ono znajduje się z drugiej strony tej samej wioski, a tutaj już ten znak nie obowiązuje. I Postaram się tą sytuację wyjaśnić, naświetlając również ten problem, że no do, do tej kolizji doszło i poniosłem określone koszty. Zobaczymy, jak do tego podejdą. Mam nadzieję, że przynajmniej skutkiem takiej działalności będzie zwiększona uwaga zarządcy drogi pod kątem akurat tego miejsca. No nie oczekuję, żeby zarządca w, w, w takiej drodze podmiejskiej z dwóch stron postawił odpowiednie siatki blokujące migrację zwierzyny łownej. Natomiast mam przynajmniej nadzieję, że zwróci większą uwagę na ewentualną problematykę z tym związaną, ponieważ takich jak ja może być więcej. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę.